Witajcie kochani, z tej strony Monika. Powiem Wam szczerze, że sama się nie spodziewałam, że tak szybko nagram kolejny filmik i znowu zakupowy. Prawda jest taka, że kompletnie zapomniałam, że w październiku są urodziny 13 arts. I w związku z tym, że są urodziny i mają całą masę fajnych różnych promocji, ja w ubiegłym roku i chyba rok wcześniej korzystałam z promocji 100 plus 100. To jest promocja, która polega na tym, że kupuje się produkty za 100 zł i za drugie 100 zł dostaje się tych produktów w prezencie od nich, jakichś tam losowo wybranych. I ta promocja będzie za tydzień ogólnie, więc jeśli ktoś z Was jest zainteresowany, to można skorzystać z tego. Natomiast oni również mają promocję pod tytułem Mystery Boxy. Odkąd Lemon Craft przestał je wypuszczać, co jest, z czego bardzo, bardzo żałuję. <laughs> Tak naprawdę na polskim rynku takich mystery boxów za bardzo nie ma, przynajmniej ja nigdzie ich nie widziałam, natomiast ja bardzo lubię je kupować. Nie wiem czemu, po prostu lubię je kupować. Tym razem 13 arts daje pewną podpowiedź. Była informacja o tym, że są dwa rodzaje boxów, oba w klimacie vintage i jeden jest dla niego, drugi jest dla niej. Ja kupiłam wersję dla niej, dlatego że papierów dla niego mam trochę, więc bez sensu. Zresztą dla niej też, no ale dobra, zobaczymy, co tutaj jest. Ja sobie tylko otworzyłam folię, tak na dobrą sprawę jeszcze nie zaglądałam do środka, zrobimy to sobie razem. Aha, tylko dodam, że oni zapewniają, że o ile box kosztuje 99 zł, to w środku też powinna być zawartość około 200, tak? Czyli dwukrotność tego, co się zapłaciło. Dobra, to oglądamy, kochani. Powiem Wam, wygląda to ciekawie. Dobra, zaczniemy od góry. Po pierwsze są takie dwa gigantyczne kwiaty wstążkowe. To jest raz. Dwa. Dalej mamy kolekcję Rosalie i ona widzę, że jest i w dużej, i w małej wersji. Ja Wam powiem, ja tej kolekcji jeszcze na oczka nie widziałam, więc sobie obejrzyjmy ją razem. Ja ostatnio bardzo mało w ogóle oglądam papierów, ponieważ ja sobie założyłam małe embargo na ich zakup. To się nie liczy, nie? To się nie liczy. Ale ogólnie raczej sobie teraz staram nie kupować się żadnych papierów, więc tak. <clears throat> Strona, nic na stronie. Duży, piękny arkusz pod layout. Dosłownie wkleję zdjęcie jej z głowy. I z tyłu mamy o takie tam znaczki, napisy i w ogóle. Tutaj bardzo fajne tło.
I róże, takie dosyć graficzne. Tutaj więcej tych róż. To tak trochę sztucznie wygląda. Takie mocno rozmyte, no ale dobra. No ale ten papierek, to tło jest fajne. Tutaj mamy te same duże róże na białym. I tutaj takie damaski. Dalej tło. Bardzo podobne kiedyś miała Prima. Ale naprawdę fajne, bardzo mi się podoba. I tutaj, o to będzie dobre do boksa. <clears throat> Tutaj mamy ogłoszenia. Jakieś takie mega ciekawe. Nie. I elementy do wycinania. Dobra, to jest jeśli chodzi o kolekcję. Kolekcja w dwóch wersjach, małej i dużej. Fajnie, bo to znaczy, że będzie można z tego zrobić jakieś ciekawe projekty, jak się ma papiery w dwóch wersjach, jakiś może albumik czy coś w tym stylu, jeśli kiedyś będę takie coś robiła. Dalej mamy, jeśli się nie mylę, tak, z tej samej wersji mamy zestaw kartek. Ja już kiedyś kupiłam, znaczy w którymś zestawie dostałam coś bardzo podobnego. To tak naprawdę są gotowe tła, już pocięte na format kartki. Ja się w ogóle muszę kiedyś zabrać za te co mam. Po prostu to przerobić na karteczki. No powiem Wam, sporo da się z tego zrobić na różne tematy, tak na dobrą sprawę. Powtarzają się, widzę. Tak, dwa razy się powtarzają. Tak, dwa razy się powtarzają, ok. Fajnie. To mamy to. Tutaj jest jakiś zestaw dodatków. Gnieciuchowa wstążka, gardenie. Tutaj mamy, jak to się nazywa, owoc, nie wiem, głogu czy czegoś, no kulki ogólnie. I metalowego kwiatka, takiego vintage. Może to jest taki naprawdę gotowy zestaw na to, żeby zrobić jakąś fajną karteczkę. Media. Media, media. Moi drodzy, media mamy następujące. Tak, po pierwsze jest pastelowa mgiełka. Akurat różowej nie posiadam. Fajnie, bo ja lubię też tymi pastelowymi barwić kwiaty. Ostatnio, jak widzieliście, kupiłam sporo papieru. A akurat nie różowego, bo różowego w tej promocji Netuno nie miało. To sobie zrobię z białego różowe. W ogóle mam Nagrany chyba z pół roku temu film. Ja może go w końcu obrobię, jak kwiaty właśnie barwię tymi mgiełkami. Bo kiedyś kupiłam u nich właśnie tą. To jest mniejsza wersja tego. Znaczy kupiłam, też chyba dostałam mniejszą wersję. To jest dokładnie ta sama kolekcja. I z tego bardzo fajne kwiaty wychodziły. Więc podejrzewam, że tego różowego też będą wychodziły. I tutaj mamy coś jeszcze. To coś jeszcze to jest, słuchajcie, brokat. To jest brokat. Dobra, jakaś kawałek kartaluszki, bo to trzeba wypróbować od razu. To jest w zakraplaczu. Więc Wam pokażę dokładnie. To jest różowy, pisze tusz, tak? Wodny tusz akrylowy. No dobra. Było gęste to. Jest praktycznie jak perełki niemalże, tylko troszeczkę rzadsze. No, błyszczy się nieziemsko. I robi fajny efekt i na takiej grubej, i na takiej cieńszej warstwie. Oczywiście będę miała cały palce brokatu. No, powiem Wam od razu sobie myślę, że tekturki można tym pokryć. I to też będzie fajnie wyglądało. Nakapać na kwiatka. O, i też będzie fajnie wyglądało. O, i coś się chyba czuję, że pobawię w to robienie kwiatków. Szczególnie, że akurat różowe mi się kończą, więc będę musiała i tak czy siak się pobawić. Dobra. To mi się widzi, to mi się widzi bardzo. Teraz dalej mamy maskę. Maska jak maska z tekstem. Akurat oni mają fajne maski, bo mają je dosyć sztywne. Lubię. Sama maska jakoś, powiedzmy, nie wiem, wyjątkowa nie jest, ale tekstowej akurat to chyba nie mam, przynajmniej takie. To się zawsze do czegoś tam może przydać. Także okej, maska jest. Teraz tak, tutaj mamy stempel. Stempel tła. Też taki mocno vintage'owy. Trochę mały, ale dosyć interesujący. No. O. Jest. Dalej są efemera pack. Ja może tego nie będę rozpakowywała. Tutaj macie, co jest w środku.
Takie gotowe, wycięte elementy do powkładania pomiędzy. I tylko sobie sprawdzę, jaka to jest gramatura, nie będę wszystkiego wyciągała. No jest na tyle sztywne, że da się to spokojnie, ładnie podkleić gdzieś i to nie będzie jakoś tak, wiecie, no, zwisało. O. Także ok. I widzę, że dwie ostatnie rzeczy to są napisy, coś tutaj więcej. O, tu jest więcej rzeczy. Po pierwsze widzę, że są naklejki. Tak mi się wydaje. Po angielsku. No dobra. Ale są fajne te. Są fajne teksty. Takie dosyć, no takie pozytywne. Także proszę. Teraz tutaj jest karton. <clears throat> Tu jest karton z życzeniami. Tym razem po polsku. I o, i fajnie, bo tak na dobrą sprawę to są wszystkie możliwe okoliczności, widzę, tak? Urodziny, urodziny 18, 40, dzień ślubu, urodzin po prostu, najlepsze życzenia kochanej tacie, babci, mamie, dziadkowi. Takie dosyć ciekawe. Wystarczy tak na dobrą sprawę teraz to pociąć po prostu, <clears throat> schować w jednym woreczku i z każdej okazji można takie coś wyciągnąć. Nie trzeba tam się bawić ani w drukowanie, ani w ten. I tu też jest fajny, gruby karton, więc też będzie fajnie, no można włożyć go w każdą kompozycję, tak na dobrą sprawę, trochę podkleić klejem na gorąco i to się będzie trzymało. Cieńsze takie napisy czasami no, nie bardzo lubią tak gdzieś stanąć, trzeba je dobrze podklejać, a to zawsze wymaga potem planowania. Tak naprawdę można to będzie zrobić jakąś fajną kompozycję, taką bogatą, jak ktoś umie, bo ja nie, i po prostu tylko wsadzić napis do środka i jest ok. Także ok, to jest fajna rzecz. O, i po raz kolejny ten przezroczysty, z którym ja do tej pory nie mam pojęcia, co zrobić. Będę musiała zajrzeć kiedyś na Aidy w końcu ten profil i zobaczyć, co ona z tym robi, bo to jest już drugie, które ja takie mam. I tam to leży już rok. I tak patrzę sobie na to i nie wiem, jak w ogóle to ugryźć. Może jako shaker? Właściwie mogłoby fajnie wyglądać, jakby tak to obciąć kawałkami i zrobić z tego shakery. Nie wiem, dobra, to będę myślała później. Tak, kochani, wygląda cały ten zestaw. Ja w komentarzu na dole napiszę Wam, jaka jest kwota tego, gdybym zakupiła to wszystko osobno, bo w tej chwili wiadomo, że nie wiem, ale jak będę wiedziała, to Wam to przekażę. Jeszcze media. O, tak wygląda, kochani, zestaw dla niej tegoroczny z 13 arts. Pokazuję Wam go już dzisiaj, ze względu na to, że promocja trwa tylko do końca tego tygodnia, więc gdyby któreś z Was chciało z tego skorzystać i Wam się to podoba, no to w tym momencie musicie podjąć decyzję w miarę szybko. Dobrze, kochani, do zobaczenia w następnym filmiku, kiedykolwiek on tam będzie i buziaczki, miłego dnia, pa!